Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzień dobry, dzień dobry. W tej chwili mamy minus 6 stopni. Ma być pochmurny dzień, ale póki co nic tego nie zapowiada. No i w raporcie smogowym zła jakość powietrza. Pozdrawiam Was ciepło i miłego dnia życzę. Zmiana widoku z okna. Jeszcze rano drzewo było, nagrywałam Wam, a teraz nie ma. Zostało ścięte. Tam jeszcze zostały resztki. No i nie ma. Zmienił się krajobraz. Widok z okna. Dzisiaj będzie taka herbatka. Orange. Cytrynową już wypiłam. Już nie ma. Herbatka zaparzona, a ja dziergam drugą skarpetkę według sposobu Knit Anki. No i tak, przy okazji chciałam powiedzieć, <laughs> że zaszło pewne nieporozumienie. W poprzednim filmie powiedziałam o nowym sposobie robienia na drutach, znaczy nowym sposobie, metodzie przerabianiu oczek lewych i prawych, ale to chodziło, że to nie jest w ogóle nowa metoda, bo tam mi napisano, że już 30 lat robi osoba tą metodą, a ja dopiero teraz tą metodę. To jest metoda nowa dla mnie, bo ta metoda oczywiście istnieje, już nie wiem ile, ale mnóstwo lat oczywiście wiedziałam o tym, ale nigdy tak nie robiłam. Dopiero jak zaczęłam robić Magic Loopem na okrągło, to zaczęłam robić tą metodą i tym się z Wami podzieliłam. Tak więc to <laughs> oczywiście nie jest nowa metoda. Ja robiłam na drutach prostych i robiłam tak, jak Wam pokazywałam, oczko prawe, wkłuwałam się w środek. I tak jak pokazywałam oczka lewe, też robiłam inaczej. A teraz jak robię na okrągło, no to trzeba też to inaczej te oczka przerabiać.
Ale to nie znaczy, że ja zawsze będę robiła na okrągło. Ja wrócę i do prostych drutów, to w zależności co się robi. Tak więc to takie moje krótkie wyjaśnienie a propos, żeby nie było, że to ja wynalazłam <laughs> jakąś nową metodę, bo to tak może zabrzmiało niektórym, ale nie, oczywiście, że nie. Ale ja mówiłam tam w filmie, że to jest po prostu sposób, którym ja robię. W tej chwili tak powiedziałam, że na naukę nigdy nie jest za późno i w tej chwili robię tym sposobem. Także to nie jest nic nowego, jak najbardziej. Oczywiście w komentarzu, w odpowiedzi na te komentarze zgodziłam się z wami, że to nie jest nowa metoda, bo nie jest. <laughs> Nie może być tak dla mnie jak najbardziej. Ale to wszystko. A cóż, zostało mi jeszcze połowę do zrobienia skarpetki. Tamta już zrobiona. I będę robiła coś kolejnego, coś następnego, kolejnego. Dobre towarzystwo do robienia, do dziergania. Dzisiaj w menu będą placki ziemniaczane. Została jeszcze zupa ogórkowa, ale jeszcze usmażę placuszków. Usmażę placków ziemniaczanych. Także biorę się za przygotowanie. Przygotowałam całkiem sporo <laughs> ziemniaków. Zaraz się biorę za smażenie. Teraz się biorę za smażenie. Placki się smażą. Pyszności. Niektórzy jedzą na słodko ze śmietaną, a ja na słono. Muszę mieć śmietanę z solą, posypaną solą.